Taylor Swift, ikona współczesnej muzyki pop, staje przed niepokojącym wyzwaniem, poważnym zagrożeniem dla swojego bezpieczeństwa. Ostatnie miesiące przyniosły jej niemałe stresy związane z nieustannym nękaniem przez jednego z mężczyzn, który od dłuższego czasu nie pozostawiał jej w spokoju. W odpowiedzi na te nieprzyjemne sytuacje, artystka podjęła szereg kroków w celu zapewnienia sobie ochrony, ograniczając jednocześnie publiczne wystąpienia do niezbędnego minimum. Taylor Swift to dziś jedna z największych gwiazd na muzycznym firmamencie, sprzedająca koncerty na całym świecie oraz regularnie wypuszczająca hity, które zdobywają listy przebojów. Jednak za blaskiem reflektorów kryje się nieco mroczniejsza strona jej życia. Od ponad roku wokalistka staje w obliczu prześladowania ze strony czterdziestopięcioletniego mężczyzny z Kolorado. Jak donoszą amerykańskie media, strach artystki wzrósł po ataku na konserwatywnego aktywistę Charliego Kirka, który został postrzelony podczas jednego z publicznych spotkań. To tragiczne wydarzenie skłoniło Swift do jeszcze większego dbania o swoje bezpieczeństwo i otoczenia, co musiało być dla niej bardzo trudne w obliczu rosnących napięć. Jak wynika z relacji Daily Mail, mężczyzna imieniem Brian Wagner z Kolorado miał nałożony zakaz zbliżania się do Taylor, po tym jak wielokrotnie, bez uprzedzenia, pojawiał się w jej okolicy. To jednak nie były banalne sytuacje. Wagner twierdził, że jest ojcem jej dziecka, co stanowiło dla niej dodatkowe zagrożenie. Wokalistka nie traktowała sprawy lekko, zważywszy, że mężczyzna często zjawiał się blisko jej domu. Poza tym, obok nękania fizycznego, Swift odbierała także groźby w internecie, co tylko potęgowało jej lęk o życie i zdrowie. Z powodu tych trudnych doświadczeń, artystka znacznie ograniczyła swoją działalność artystyczną, skupiając się na ochronie prywatności. Jej obawy były na tyle silne, że dostrzegano je nawet w jej ograniczonej obecności w mediach oraz na koncertach. Świadectwem tego były też jej wizyty na meczach drużyny Kansas City Chiefs, gdzie w towarzystwie swojego narzeczonego Travisa Kelce'a starała się czasem pozostać w cieniu, siedząc z dala od tłumów za kuloodporną osłoną. To sytuacja raczej nietypowa w showbiznesie, gdzie cele gwiazd często są mocno eksponowane. Doniesienia o aktach przemocowych w U S A oraz zgonach związanych z głośnymi osobistościami, w tym przypadku prób ataków, miały znaczący wpływ na to, jak postrzega się bezpieczeństwo celebrytów. Niedawne wydarzenie, w którym w Niemczech zatrzymano szesnastolatka planującego zamach podczas koncertu Taylor Swift, tylko potwierdziło te obawy. Młody Mohamed A. Obywatel Syrii, został skazany na osiemnaście miesięcy więzienia, co pokazało, jak realne może być zagrożenie dla artystów na tak dużą skalę. Pojawia się zatem pytanie, jak daleko mogą sięgać skutki sławy? W przypadku Taylor Swift odpowiedzią jest nieustanne dążenie do ochrony siebie, swoich bliskich oraz własnego zdrowia psychicznego w obliczu coraz bardziej nieprzystępnej krainy sławy. W sytuacji, gdy życie zawodowe zaczyna przeplatać się zagrożeniem, zrozumiałe jest, że każdy artysta ma prawo do poczucia bezpieczeństwa, nie tylko na scenie, ale przede wszystkim w codziennym życiu.